Не слишком ли туго? Бедняжка. Не волнуйтесь, капитан Николс, вам недолго осталось мучиться, если только сами не захотите. Алексей, дорогой мой, почему ты такой мрачный?
Из-за этих придурков в Москве, Ангелина. Почему они посылают свои войска против меня как раз в тот момент, когда я ставлю настоящих врагов России на колени? Почему наши союзники в ка гэ бэ не задержали политиков еще на пару часов?
Не беспокойтесь, мой генерал. С вашим новым замечательным планом конфликт из-за этих островов будет не в счет. Час славы близок.
Да, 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 конечно. О, моя дорогая Ангелина, что бы я только без тебя делал? Американцы. Я вежливо вас просил покинуть эти острова. Вы отказались это сделать! Ваше неповиновение стоило жизни многих отважных русских и, конечно же, многих ваших собственных солдат. И он не будет последним. Вы, полковник Блейк, вы только попробовали вкус грядущего кровопролития. До сих пор вы имели дело только с моими сухопутными вооруженными силами. Проходящая ныне завершающая стадия установок ракет в скрытом месте.
So far you have dealt with my conventional forces.
Это маленький сюрприз для вас.
Undergoing final preparations for launch at a secret location is a little surprise that has, shall we say, come into my possession.
Ракеты, как вы понимаете, перешли в мое распоряжение.
He's got to be kidding.
Да, полковник Блейк, я сильнее, нежели вы думали. Я взял в плен одного из вашей элиты.
Yes, Colonel Blake, I'm stronger than you thought. I have captured one of your elite men.
Его казнят для устрашения остальных.
He will be executed as an example, and then all of you will die.
А потом вы умрете все. Если... если только вы не оставите Колгуев и Эверон.
Unless, unless you leave these islands, Kolguev, Everon, and Malden.
Это наша территория! Земля матушки России!
This is our land. This is the land of Mother Russia.
Okay. I think we have a problem.
And there's something else. Intel reports massive Soviet mobilization across the whole of Russia.
Oh, great.
The official line is that it's just a big exercise. But we know the Kremlin's livid about what's going on out here. Guba may be a maverick, but those guys are still Red Army troops he's commanding, and Kolgujev is Soviet territory.
We're about to start World War Three.
No, we're going to finish this thing as quickly and cleanly as possible. Find that missile, James. Intel's working flat out, but we need you on the ground.
Back to Kolgujev.
Back to Kolgujev.
And Nichols? The pilot from the video?
Perhaps he can find some way to escape, but there's nothing we can do. I'm sorry.
Hej, hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie tym razem jako sam Nichols we własnej osobie będziemy uciekać. No właśnie, ale żeby uciec w tej jakże śmiesznej misji, jak się przekonacie, jednej z najprostszych misji w ogóle, w całej grze, najprostszej z jednego śmiesznego triku, który tutaj zamierzam wam zresztą bardzo namiętnie pokazać.
Что это ты собираешься делать? Не отставай, а то увидишь.
Ten trik bowiem troszeczkę mata A I jest niezwykle prosty do wykonania. Otóż tą misję, jak zresztą zobaczycie, teraz jesteśmy eskortowani śmigłowcem do miejsca, gdzie będziemy przetrzymywani. Tam jak spojrzycie, o, tam na tyły, tam jest ten dworek generała Guby, gdzie żeśmy ostatnio tutaj przebywali. Natomiast my jedziemy sobie hen, hen w pewne miejsce, gdzie potem, jeżeli zbyt długo poczekamy i nie uciekniemy, to weźmie nas parka żołnierzy, odeskortuje za mieścinkę i zastrzeli. To jest, jeżeli będziemy zwlekać. My jesteśmy w tej misji bezbronni, chyba że posłużymy się pewnym podstępem, ale nie zamierzam się nim posługiwać, ja zamierzam się posługiwać zupełnie innym podstępem, który mam nadzieję pokażę wam, e, znaczy, do czego zmierzam. Jeżeli uciekniemy z tego obozowiska, będziemy musieli przebijać się przez drogi, lasy i inne paruwasy, e, aż uciekniemy na drugą stronę wyspy. Nie wiemy jak, gdzie, co i w ogóle.
Ты уже здесь? Американец, мы ждали тебя. Иди со мной. И не пытайся даже делать глупости.
A mamy nawet sposobność, żeby gwiznąć B M P K, tylko że widzicie tego Hinda, którego mamy za plecami. On będzie cały czas tutaj latał. Poza nim będzie też kilka innych rzeczy bardzo groźnych, yy, chociażby pod postacią yy, innego B M P K oraz innych patroli, które będą nas potencjalnie ścigać. Ale Nawet jeżeli my zniszczymy, powiedzmy, Hinda, powiedzmy, znaczy nie, Hinda nie mamy specjalnie jak. Chyba że musimy się nagłowić, ale to naprawdę do czego zmierzam. Albo wykonamy to partyzancko, ale wtedy misja zamiast dziesięciu minut trwa, czy tam piętnastu, trwa czterdzieści pięć, gdzie musimy na piechtę zasuwać z buta po krzakach i na drugą stronę wyspy, albo wykonamy <laughs> pewien podstęp, który jest niezwykle prześmieszny i, e, no i bazuje po prostu na głupocie e, prymitywnej sztucznej inteligencji. No i dziwnie, dziwnych skryptów. No i tutaj pan nas odeskortował.
Проходи в палатку, америкашка.
Dziękujemy. Wykonujemy dokładnie to, co nam polecają.
Отдыхай, америкашка. Ты можешь вздремнуть здесь.
Wchodzimy do namiotu i czekamy na noc.
Караульте его как следует. Он не должен уйти.
W nocy przyjadą po nas smutni panowie. Smutni panowie, którzy wezmą nas i będą nas chcieli rozstrzelać. Możemy teraz spróbować uciec, co jest bardzo niemądre, ponieważ jest jasno i będziemy widzieli, widziani, znaczy no, jak na dłoni, tak? Widziani. E, ale jeżeli taki protip, możemy też wbiec do tamtego B M P K. Jeżeli tam wbiegniemy na przypał, e, większość N P C-ów nie zareaguje tak szybko, naszych przeciwników, żeby nas zastrzelić, więc możemy sobie przejąć B M P K i nim jeździć. Niestety będziemy musieli żonglować ciągle między driverem i gunnerem, co jest wkurzające. Ale ponownie, nawet, nawet jeżeli coś zniszczymy, będziemy musieli uciekać z tego B M P K, bo nas przyuważy Hind i Hind nas zniszczy. Znaczy, naprawdę trzeba użerać się z tym Hindem i mieć piętnaście podejść, żeby go rozwalić, to, to jakimś cudem. Ale spoko. Wujek Juri wam pokaże, jak <laughs> wszystkich oszwabić. Spokojnie, my sobie tutaj siedzimy, czekamy, aż pod nas przyjadą smutni panowie. Tą grę, znaczy tą misję przejdziemy bez ani jednego wystrzału. A rzeczywiście. I będzie, będzie perfekt. No nie zdobędziemy żadnych punktów za zniszczenia, no bo trudno żeby, ale będzie perfekt. Bardzo szybko. Ba, e, piętnaście minut to chyba nawet z tą początkową cutscenką by było, która tam z trzy minuty trwa. Więc jakby tak odliczyć, no w minimalnym czasie powiedzmy dwanaście, jedenaście, góra dziesięć minut by się dało to zrobić.
Jedynym, jedynym mankamentem jest to, że nie będziemy mieli broni, żeby ostatnią część misji przebiec szybciej, bo jeżeli mamy gnata w łapach, to szybciej biegamy z jakiegoś powodu. No taka logika Operation Flashpoint po prostu. Um, no właśnie, przyjechali po nas smutni panowie, zaraz się zgłoszą. Przyjechali łazem, który sobie pożyczymy. Um, no właśnie. I ten ułaz będzie nam bardzo, bardzo po-, potrzebny, tak? Bardzo, bardzo nam się podoba ten ułaz. Zaraz zresztą sobie go zobaczycie, kiedy oni się tutaj zjawią. Jak widać te, te światła, które tutaj mrygały. O, o proszę.
Вставай! Следуй за нами!
O, jedziemy na wycieczkę do lasu. O, jak ładnie. Więc tak, pan oficyjer będzie prowadził. I on ze sw- sobą ma dwóch złodupców. On co zamierza zrobić? Wyjechać z nami na ten punkt nawigacyjny, rozkazać, żebyśmy wysiedli, odejdzie z nami kawałek od wozu i swoim ludziom rozkaże nas rozstrzelać, podczas gdy sam wróci do samochodu. Aczkolwiek, jeżeli zanim damy, damy innym wyciągnąć broń, podbiegniemy do ułaza i wsiądziemy do niego z powrotem, to łamiemy skrypt, ponieważ A I troszkę głupieje. No jak to? Mamy go rozstrzelać, on wsiadł do samochodu, no nie może być. E, więc z kolei oficer rozkaże nam znowu wysiąść. I my znowu możemy wysiąść, ale on też wysiądzie. Tak jakby chciał nas przypilnować albo coś. A skoro wysiądzie z miejsca kierowcy, to co? Sami zobaczycie za chwilkę.
Ну хорошо. Это твоя последняя минута, американка.
Tak, tak, tak.
У тебя одна минута, чтобы помолиться, если ты верующий.
I już wracamy, tak?
Ты уже в прошлом. Расстреляйте его.
Rozstrzelajcie, ale wsiadamy jako pasażer. Ojej, a co to się stało? I teraz wszyscy wsiedli i wysiadamy i z powrotem wsiadamy, ale teraz jako kierowca. I po prostu odjeżdżamy w siną. <laughs> Oni nic nie robią. <laughs> W momencie, kiedy my żeśmy wsiedli do samochodu, oni wsiedli, żeby zmusić nas, żeby wysiąść. Wtedy cały samochód się opróżnił i my mogliśmy wsiąść jeszcze raz jako kierowca i spierdolić. Yep. E, I to jest najprostszy i najszybszy sposób wykonania tej misji. E, no. Po wielu godzinach przez góry przebyłeś na drugą część Kołgujelu. Czujesz się zimny, zmarznięty i głodny, ale masz nadzieję znaleźć amerykańskich żołnierzy e, na najbardziej południowym krańcu wyspy. Zgadnijcie, gdzie ich znajdziemy. Tak właśnie w tych samych bazach, w których już raz żeśmy podglądali Gastowskim, raz żeśmy wysadzali, a w zasadzie lurowali szyłki Gastowskim, no i żeśmy zdobywali ją w ostatnim odcinku. Więc e, ciągnąc wzdłuż tego lasku, bardzo fajna muzyczka się zrobiła, zresztą mój ulubiony film e, armowy. Biegniemy po prostu w dół i jak zobaczymy sobie taki klaster budowli, właśnie taki ogrodzony płotem, no to będzie baza, do której chcemy się udać. O, widzicie gdzieś tam przed nami? Tak jest. E, niestety <clears throat> możemy tu zapisać właśnie, na, na wszelki wypadek, nawet gdyby się coś skraszowało albo cholera wie. E, nie chcemy tego wszystkiego powtarzać, ale to tak gwoli ścisłości. E, trzeba tutaj pobiegać zygzakiem. Tutaj wychodzi to, co mówię. Jedyna, jedyny minus tej naszej całej zabawy to jest to, że nie mamy broni i musimy, musimy dreptać tak, takim troszeczkę ślimaczym tempem. No nic, niewygodne, ale nie niewykonalne. Obiegamy sobie lasek wzdłuż linii drzew. Naprawdę banalna misja. Dla mnie ta, ten element jest bardzo stand-upowy wręcz, bo to jest jak z jakiejś anegdoty. No po prostu, no dobra, Wania, rozstrzelajcie. Rozstrzelajcie więźnia. Da, komandir. Ale, ale komandir, komandir, on, on wziął i pojechał. No jak to tak? No, no, no co, no. Nara, see ya. <laughs> Ej, sorry, wolne? No wolne, okej, to, to... Cześć. <laughs> Brilliant, brilliant. Mm-mm. Uwielbiam stare gry za to. Są takie Morrowindowe, <laughs> z braku lepszego określenia. No, pierwsze, pierwsza chyba tak naprawdę nagmatwana gra to był Elder Scrollsy, gdzie zarówno A I i mataczenie mechanikami mogło i skryptami tym bardziej doprowadzić do tak fenomenalnych rzeczy, że, że zaczęto je nazywać buggy feature'ami, tak właśnie. No dobra, dobiegamy do tej naszej wyzwolonej bazy. No i to będzie na tyle. Prosta, bardzo prosta, banalna wręcz misja, no chyba że chcemy sobie ją utrudnić, porywając B M P K. Nie wiem po co. W ten sposób jest śmieszniej. <laughs> Hmm. Tak. Para pa pa pa, para pa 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 pa. Para pa pa pa, pa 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 pa. I syru. No.
Freeze! Who's there?
O ty co?
Don't shoot! Sam Nichols, I'm a U S pilot.
Nasi przyuważyli.
Sir, where have you been? You look terrible.
To be honest with you, soldier, I feel terrible. You got anything to drink around here?
Nichols jest spokrewniony z Kozłowskim. Nie, przepraszam, z Fowleyem. Tak, no, jak widać, nic żeśmy nie ubili, ale było śmiesznie.